Można?
Można tak? Witam ponownie na konferencji prasowej. Tym razem witam trenera gospodarzy. Witam trenerze i tradycyjnie proszę o ocenę przebiegu wydarzeń na boisku.
Dzień dobry.
Bardzo proszę.
Na pewno spodziewaliśmy się bardzo ciężkiego meczu. To jest, to jest bardzo dobry i solidny przeciwnik, który pokazał w pierwszym meczu z Olimpią Grudziądz, że naprawdę gra bardzo solidną piłkę. Ciężko było tutaj nam przebić się przez ten ich mur defensywny, ponieważ tak jak uczulałem zawodników, że cztery cztery dwa blisko formację siebie i tutaj liczyliśmy na, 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 na naszych tutaj boczne sektory i, i skrzydłowych, aczkolwiek te pierwsze fragmenty meczu pokazały, że, że naprawdę zaczęliśmy mecz dobrze i, i tego najbardziej żałuję, że mm, ten mecz był bardzo szarpany, tak jak na motorze naprawdę zagraliśmy cały mecz bardzo równo, zdyscyplinowanie i, i solidnie. Tak tutaj fajnie zaczęliśmy, potem straciliśmy kontrolę, druga połowa e, też słabo weszliśmy, a potem odzyskaliśmy przewagę, także tutaj na pewno, na pewno to mi się nie podobało i, i chcąc grać o, o zwycięstwo albo, albo bardziej solidnie w ofensywie czy w defensywie, to musimy grać równiej i, i to w ataku i w obronie. Natomiast, natomiast cieszą też zmiany, bo tutaj te cztery zmiany, które zrobiliśmy, naprawdę zawodnicy pokazali dużą jakość i, i to mnie cieszy, że, że naprawdę Paweł Tarnowski czy, czy Kuba Górski tutaj, którzy, którzy weszli, rozruszali tutaj naszą grę w ofensywie i, i szkoda, że gdzieś tam nawet w końcówce nie pokusiliśmy się o zwycięstwo, ale mówię, z przebiegu meczu mm, szanujemy ten punkt. I co? I trenujemy dalej. Przed nami fajny tydzień teraz przygotowań, bo, bo, bo gramy w sobotę w Chojnicach i mam nadzieję, że, że tutaj ci zawodnicy też kontuzjowani, jak Marcin Rackiewicz czy Paweł Tarnowski, który też dopiero to były jego pierwsze dwadzieścia pięć minut, czy Lukas, który dołączył do nas po, <laughs> można powiedzieć, po jednym treningu, to, to zaczną naprawdę, wejdą fajnie w ten tydzień i w zespół i, i uważam, że z tygodnia na tydzień będziemy też wyglądać lepiej. A mówię, ta poprawa tej gry, tej organizacji gry i, i kontroli całego meczu to jest, to jest nasz priorytet.
Dziękuję. Czy są pytania do trenera gospodarzy? Dziękuję zatem trenerze. Życzę powodzenia.
Dzięki.